You're lying to me.
Wszystko tu będzie w rozświetlaczu. Zapomniałam o tym.
<laughs> Co tu się dzieje? Ufam ci w to, co mówisz.
Wszystko mi w ogóle leci.
Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Dzisiaj mam specjalnego gościa, Marysię Jeleniewską.
Cześć.
Możecie ją znać z TikToka i udało mi się ją zaprosić na zamianę kosmetyczek. Zauważyłam, że jest taka dziwna tendencja, nie wiem, o co chodzi, bo niby ja zapraszam ludzi do tych odcinków, <laughs> ale każdy ma większą kosmetyczkę niż ja. Za każdym razem.
A,
I mam takie, co ja robię nie tak? Bo zobaczcie, jakby to jest moja wielkość kosmetyczki i to jest Marysi. Nie jest jakoś tak gigantycznie duża, jak na przykład chyba Gabi przyniosła kufer cały, ale jest no większa. Ym, czy ty...
wcale nie aż tak dużo. Ona po prostu, no nie wiem.
<laughs> Ona tak tylko wygląda.
Tak.
Czy przyniosłaś tutaj różne opcje, czy raczej takie jedno i na zasadzie aga rób?
Nie, powybierałam jedne, chyba mam dwa tusze, w zależności, który będzie dla ciebie wygodniejszy ze względu na szczotkę, ale tak to mam pojedyncze rzeczy.
Mhm. Okej. Ja zawsze daję jeden tusz. Mam takie, ten używaj! Tego musisz użyć! To jest mój ulubiony.
To ja mam od humoru, w zależności to jeden albo drugi używam.
No dobra, to w takim razie wymyjmy się kosmetyczkami i zaczynajmy dzieło. No dobra, to chyba możemy otwierać w takim razie.
Moja jest w ogóle po przejściach kosmetyczka, więc ona będzie cała brudna.
<laughs> O wow, rzeczywiście! Ej, ale powiem ci, że podoba mi się to, że ta kosmetyczka jest taka otwierana, bo twoje chyba po prostu będziesz musiała jakby, wiesz, albo wyrzucić tak i zrobić sobie taką ładną kubkę kosmetyków po prostu.
Wyciągać po kolei.
Ty, no nie wierzę. Siski.
Ten sam!
No, to jest mój ulubiony tusz.
Mój też. Także masz dwa do wyboru, ale już wiem, który wybierzesz.
Wiemy, który wybiorę.
<laughs>
Dobra, to powiedz mi tak, od czego ty zaczynasz?
Ja zaczynam, myślę, że inaczej niż wszyscy, od brwi. Ja zaczynam w ogóle najpierw od oczu, a potem zajmuję się twarzą. Tak mniej więcej.
O... Okej, czyli jakby, tak jak Misia to mówił, e, ja jest jak zwierzę, czyli zaczynam od podkładu, a wy zaczynacie od oczu, żeby sobie nie nabrudzić. I do brwi w takim razie mam tu jeden, to jest żel i czy coś jeszcze?
Nie, to wszystko.
To wszystko. Najpierw to i potem to?
Właściwie żelu używam dopiero na koniec, jak już um, będę miała podkład, jak już będę miała puder, to tak lekko zaczesuję te brwi.
Okej, dobra, czyli na razie sama kredka.
Tak.
A ty w takim razie u mnie y, zacznij od bazy, to jest od Rem Beauty i...
Właśnie chciałam zapytać. A czekaj, to ja też mam jeszcze bazę.
Uuu, a czyli najpierw baza, potem...
Tak, najpierw baza, zapomniałam o tym.
A... <laughs> A, z Benefitu nawilżająca. Dobra, i co? I nakładasz palcami.
Tak, tak, tak. I rozsmarowuję.
Widzę, że ty idziesz bardziej w takie kosmetyki, mm, w sensie nawilżające i takie troszeczkę rozświetlające.
Mhm.
A ja mam akurat tak, że ja lubię jakieś takie troszeczkę bardziej matujące i wygładzające, bo ja mam cerę mieszaną.
U mnie jest taki problem, że ja mam, nie mam w sumie jakoś, jakoś tłustej tej skóry, ale tutaj mam e, zawsze suchą i nawilżam cały czas kremami. Nawet jak się maluję, to parę razy potrafię sobie normalnie nawilżającym kremem posmarować.
A, okej, dobra.
Tak, ale to jest akurat specjalnie do mojej skóry, tak.
Dobra, czyli ja się w takim razie zajmę brwiami, a ty um, nałóż normalnie podkład gąbeczką.
Okej, czyli A, <laughs> ja tutaj walczę z nakrętką.
Start. Dobrze! <laughs>
Chciałam odkręcać, a to się widzicie, samo odkręca.
Bardzo dużo ludzi ma z tym problem i to ja nie daję tego podkładu dlatego, żeby zobaczyć, jak ludzie walczą, przysięgam.
Nie, wcale.
Ty, ale jaka to jest, jaka to jest ciemna kredka.
Będzie okej. To jest tylko tak, wiesz, troszeczkę.
You're lying to me. <laughs> To będę miała takie, takie dżownice. Rysujesz kreski, czy zarysowujesz całe?
Tak przyjeżdżam tylko tutaj na dole praktycznie i lekko zaczesuję. I w ten sposób rozcieram trochę to, co narysowałam.
O, dobra. Okej, dobrze, dobrze.
Ja to w ogóle jestem tak bardzo podstawowa, jeśli chodzi o makijaże.
Czekaj, co, czemu to się przekręca? Może musisz bardziej... A, trzeba kliknąć jeszcze.
A, okej.
Ja tak sobie myślę, Boże, przecież ja tego używam i to się tak nie dzieje. Się, coś, że się popsuło akurat teraz. I chwila.
Dobra.
A, dobra. Powiedz mi o swoim jakimś takim makijażu, jak to zwykle wygląda teraz na co dzień, jak się malujesz.
Ja lubię bardzo podkreślić oczy, a nie maluję się też tak bardzo mocno, jeśli chodzi o konturowanie twarzy. Mam za bardzo chyba taką dziecięcą twarz, żeby coś takiego sobie zrobić.
Mhm.
Przeszłam też m- przez mnóstwo planów zdjęciowych i mam wrażenie, że to do mnie po prostu nie pasuje, taki mocny makijaż. Ja w ogóle bardzo się zawsze boję podejścia do pewnych kroków w makijażu.
Mhm.
Na przykład tak miałam z brwiami, albo wciąż nie potrafię używać bronzera, mam wrażenie, tak jak powinno się, więc po prostu unikam tego kroku.
O! U mnie nie unikniesz, bo ja akurat bardzo lubię konturowanie, lubię róż.
Nie mogę się doczekać.
Jak ty wyczesujesz brwi? Bardziej na płasko, czy tak, które podnosisz?
Do góry, do góry.
Na górę. Dobra, no to chyba w miarę myślę, że to będzie takie...
Tak, to będzie to. W ogóle widzę, że też masz laminację zrobioną.
Tak. Dobra, jak zrobiłaś podkład...
Właśnie chciałam powiedzieć, że chyba jest okej.
Y... Tak, i nawet kolor nie jest zły, powiem ci. Chociaż teraz jak jesteś opalona, to masz jaśniejszą twarz niż, yy, niż resztę, ale w miarę kolor jest okej.
Mhm.
Ja na razie, w sensie teraz nie używam korektora. Czemu cię tak zaskoczyło?
Dobrze.
To jest tak...
<laughs> Bo ja mam zawsze wrażenie, że mam takie duże worki pod oczami, takie ciemniejsze i korektor to jest po prostu must have.
A... Jeżeli na przykład właśnie mam jakieś coś, co bym chciała bardziej zakryć, to po prostu używam drugą warstwę podkładu.
To troszkę sobie wklep... A nie, dobra, mam tutaj jeszcze.
Dobrze, czyli w takim razie po brwiach robię
Po brwiach tam jest taki korektor.
to?
Nie, najpierw korektor. <laughs> Najpierw korektor.
<laughs> Chyba tak myślałam, Jezu, jasne, dobra, korektor, jest.
Tak. Robię tutaj i pod oczami, i troszkę na górną powiekę. Ale tak bardzo delikatnie, żeby właśnie nie zwarstwiło nam się to brzydko.
Dobra. Y, a czym to robisz?
Gąbeczką. Tak.
Gąbeczką, dobra. O, nie mów, że ty używasz takiego koloru.
Tak.
Napra- ty? Jak jesteś taka ciemna, no... People, look at this.
No właśnie, żeby...
Jakby widzowie, co tu się dzieje? Przepraszam, <laughs> ale to jest, to jest numer zero jeden.
Ale to tak tylko delikatnie, naprawdę bardzo delikatnie właśnie, żeby nie przesadzić.
Dobrze. Takie po jednej kropeczce.
<laughs> Tak.
Tutaj też po jednej. O.
Dobrze, ja już zrobiłam też podkład i myślę, że nic tutaj więcej nie zdziałam.
Y trzecia warstwa nie, niepotrzebna.
<laughs> Nie.
Dobra, no to w takim razie ja teraz bym przeszła do ym, bronzera. Tutaj wybrałam dla Ciebie bronzer w płynie. Ja sobie go nakładam, wiesz co, troszeczkę tak tutaj pod, ym, pod, pod, <laughs> pod kość. Takie ze dwie kropeczki. Troszeczkę przeciągam wzdłuż nosa i pod żuchwą.
Dwie kropeczki?
Tak, jedna i druga. O.
I ta ci wyszła trochę większa, ale nie ma problemu, wszystko się rozetrze, bo ja to potem rozcięłam gąbeczką.
Okej, powinno być chyba na odwrót, jeśli chodzi o wielkość.
Ale naprawdę się tak skupiasz na tym, że takie... <laughs> Ale spoko, słuchaj, musisz przełamać lody, bo byś pewnie tego sama nie zrobiła.
Nie.
Ja tak chamsko się gapię, ale <laughs> po prostu mnie to...
Czekaj, nie za lekko?
Nie, nie, jest okej, jest okej, tak, bo potem jak to będziesz rozcierać, to będzie...
Okej.
O, no i cacy, patrz, nawet równo. Ja się aż tak nie skupiam, ja robię P M P, jest trochę krzywo, tak no, no się tam przetrze. Powiedz teraz, co ja powinnam zrobić, żebym to robiła w tym czasie.
A. E, tak, to teraz taka mała tubka rozświetlacza. O tak, ja sobie nakładam ją na koniuszek paluszka. Tutaj na skroni nakładam, tutaj i na pod łukiem brwiowym, na nosku troszeczkę i łuk Kupidyna.
Uuu. Okej, dobra, to ty bardzo wcześnie zaczynasz odświetlenie, że jakby jeszcze przed podkładem załóżmy. A ty w takim razie możesz właśnie rozcierać tak troszeczkę będzie do góry. Ty, ale to ma kolor. Czy to...
Tak, ta, taki pudrowy róż troszeczkę.
Okej. Okej, dobra.
Dobra.
No i tak do góry bardziej, żeby nie rozciągnąć sobie na dół za bardzo. I jak masz za mocno, to teraz zmień sobie stronę gąbeczki, tak żebyś miał czystą.
Mhm.
No i teraz jeszcze raz klep tak samo. Ej, fajny ten rozświetlacz jest. Powiem Ci, że ja odeszłam od ym, rozświetlaczy takich właśnie w kremie, bo ja je zwykle nakładam po już podkładzie i po wszystkim i nie za dobrze to dla mnie wygląda właśnie potem, ale rzeczywiście jako taka baza przed, może bym spróbowała. Może to ma sens. Ale widziałam gdzieś taki trend, że właśnie na przykład na całą twarz nakładał ktoś rozświetlacz i potem podkład.
Tak, też to widziałam, ale tego bym się bała akurat, to bym się bała przetestować.
No, to jest w miarę okej.
Tak, pięknie.
I teraz... A, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
<laughs> Tak.
<laughs>
I teraz mamy taki jasny cień do powiek, go już wyciągnęłaś. Tak. On jest już też zużyty, ale no widać, że faktycznie korzystam z tych produktów.
Tak.
Teraz tak, żeby ten podkład nam się tak nie marszczył pod, um, powiek- pod oczami i tutaj na powiece, to ja przejeżdżam tak pędzelkiem leciutko.
Okej, on jest też bardzo jasny.
Tak. A ten nos jak tak bardziej na zewnątrz czy do środka?
Wzdłuż bardziej. Czyli tak jakbyś przeciągasz właśnie od góry do dołu albo od dołu do góry, ale tak bardziej po prostu po tej linii.
Dobra.
No, po...
I następny krok jaki jest?
Po tym będzie róż. I powiem Ci, że jeszcze nigdy nie robiłam makijażu w takiej kolejności, jak teraz robię. Więc jestem zajarana.
Dobra, róż.
Róż.
I w jaki sposób? To też na rękę, czy tutaj od razu na policzek?
Wiesz co, ja sobie daję już od razu na policzek, ale ja też wie, wiem mniej więcej, ile bym chciała nałożyć, więc ty możesz sobie na przykład dać delikatnie na palec taką jedną kropeczkę, delikatnie możesz przyłożyć i zobaczyć, czy to już wystarczy.
Mhm.
Jedna tak i potem druga bliżej nosa. O. I luz. I teraz między nimi możesz sobie jeszcze jedną zrobić.
Okej.
No, idealnie.
Okay.
I gąbeczką.
<laughs> Artystka.
A ty po tym cieniu, co ja robię?
<laughs> Tak, to następny krok. Tam jest taki bronzer, ale ja go rzadko używam jako bronzer do konturowania twarzy.
Okej.
Za to byłam kiedyś na planie zdjęciowym i pani użyła swojego bronzera jako cienia do powiek.
Mhm.
I ja w ten sam sposób go używam. Takim dużym pędzelkiem i tutaj na górną część powieki. Rzadko powtarzam czyjeś ruchy, a to mi się bardzo spodobało.
No widzisz.
Ona miała akurat typowy bronzer właśnie do twarzy, a ten jest taki fajny, rozświetlający.
Mhm.
Oj, chyba ja sobie za dużo.
Nie, jest naprawdę spoko, tak, oczywiście.
<laughs> Tak? Dobra.
Ufam tobie.
Ufam ci w to, co mówisz.
Obie sobie będziemy komplementowały makijaże, pięknie nam wyszło.
Tak. <laughs> Tak. O Jezu, ale super to zrobiło. Naprawdę, wow.
Powtarzaj to teraz codziennie.
Czy tyle wystarczy?
Tak, tak, tak.
Tylko nie kłam mi. <laughs> W sensie mów mi, jak coś jest nie tak, bo ty jesteś miła, a ja bym chciała, żebyś mi powiedziała, jak się mam pomalować.
Nie. Nie, jest w porządku.
Dobra, to ty więcej różu.
Tak. O, jeszcze więcej?
Tak, bo sobie wytarłaś go.
Ja już tutaj
<laughs> Totalnie sobie go wytarłaś. Po bronzerze, powiedz mi, co teraz?
z tej paletki złotej używam tego cienia, którego już nie ma, więc wzięłam ci coś na zastępstwo.
Aha.
Tak, ten. To też parę moich koleżanek robi, że rozświetlaczem tutaj tą mm, część powieki od wewnątrz jakby.
Mhm, okej.
I ona jest tak fajnie wtedy też rozświetlona. Czy już? Czy jeszcze nie? Czy jeszcze mocniej?
No ja bym jeszcze trochę dołożyła. Musisz go, musisz go widzieć, słuchaj. To jest tak, że wiesz, musisz go widzieć i jeszcze potem końcówką możesz sobie nałożyć na nos.
Dobra.
W sensie tak delikatnie wklepać troszeczkę na nos. To jest niesamowite, bo ty tak bardzo nie chcesz tego różu, a tak bardzo ci mówię, więcej!
Już czuję po prostu, teraz to mam jedną plamę na, na skroni.
Ale spoko, potem zawsze możesz, wiesz, zaklepi, zaklepać podkładem. Powiedz mi teraz, co robię dalej?
Następny krok to rozświetlacz, ale już taki typowo tak. I ja go lubię sobie dać tutaj w kącik oka.
A ty w zasadzie mi się wydaje, że jak już ten róż masz gotowy, bo chyba masz gotowy, tylko cały czas sobie go rozciągasz, jak było dobrze, to to sobie znowu wytarłaś.
Już zostawiam gąbeczkę.
Dobrze, to teraz puder, to jest pod oko, a druga część sypka jest na twarz i potem tego sypkiego sobie użyj w zasadzie tylko tutaj, na czoło i delikatnie na brodę.
Mhm.
Bardzo mi się podoba kolor tego rozświetlacza, tego sypkiego, bo on jest taki fajny, ciepły i do, do twojej karnicy mi się wydaje, że też super wygląda.
Czółko teraz, tak?
Tak.
Tutaj, tak po prostu?
Tak, tak jakby wiesz, tak nad brwią po prostu te takie najbardziej środkowe, środkowe czoło. <laughs> Ale to jest takie urocze, że ty tak bardzo myślisz nad tymi krokami i to jest takie dobra, żeby zrobić wszystko tak jak powinnam i to jest takie super, bo ja robię takie p, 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 p.
<laughs> Nie, no też widać, że się starasz. Teraz pędzelkiem.
Tak, i pędzelkiem właśnie tą warstwę pod oczy sobie możesz tak troszeczkę dać.
Dobra, tutaj pod oczy. Czy jeszcze gdzieś?
Tak, po prostu tak. Nie, nie, tym akurat tylko pod oczy, tak żeby ci się właśnie nie, nie wałkował ten podkład um, i tyle.
Okej. Mhm.
Ja bym teraz poszła u ciebie w brwi, taki klej jakby z kolorem, po prostu przeczesuję takim właśnie klejem yy, i zaczesuję właśnie tak trochę bardziej do góry. A ja w co teraz powinnam iść?
Teraz jest niebieska kredka. Ja uwielbiam sobie podbijać kolor tęczówki, więc tutaj pod...
Mm.
Nie wiem, jak to nazwać. Tutaj...
Pod rzęsami?
Tak.
Jaka ona jest intensywna.
Jest przepiękny w ogóle to jest kolor.
Co to jest w ogóle? To jest jakiś... A z Eveline! Wow.
Ale bardzo dużo pytań w ogóle dostaję o tą kredkę. Jedna z najbardziej dostępnych, a mi się tak podoba efekt, który właśnie daje.
Wow. A powiedz mi, ty to robisz tak trochę szerzej, czy taka cieniutka ta kreseczka?
Właśnie szerzej na końcówkach oka.
Dobra.
No fajny ten klej.
Ten klej do... No właśnie to jest, to jest chyba jedna z takich nowości N Y X-a, bo oni wcześniej mieli ten klej tylko przezroczysty, a, a teraz wypuścili z kolorami i właśnie bardzo mi się sprawdza.
Mhm. Następny krok u mnie to albo jest czarna kreska na zewnątrz, albo ostatnio zaczęłam robić brązową i znajdziesz e, brąz, brązowy cień i nią tylko na zewnątrz kreskę.
Uuu. A!
A ja teraz po brwiach.
U ciebie teraz ja bym przeszła do oka. Ja ostatnio prawie w ogóle nie używam cieni. Możesz y, sobie użyć różnych kolorów, ale ogólnie używam teraz eyelinerów. I robię sobie bohomazy.
Mhm.
<laughs> Okej, okej. Taki brzoskwiniowy, fioletowy. Plus jeszcze tutaj masz taką paletkę y, aktywowaną wodą. Możesz sobie zrobić na przykład tutaj w załamaniu taką falkę, gdzieś kropkę.
Zaszaleć.
Dokładnie. One nie muszą być równe, właśnie po prostu dorysuj sobie coś, co ci się widzi jakby.
No, wszystko mi w ogóle leci.
<laughs> Robisz mi konkurencję, bo do mnie zawsze wszystko leci, ja zawsze wszystko upuszczam. Ale w tym odcinku, słuchajcie, macie Marysię.
Dobra, ja też sobie zrobię na razie taką zwykłą kreskę. Skupienie.
No właśnie, teraz kreski to jest zawsze taki, e, taki dźwięk tego e, świerszcza.
Tak, ale to jest w ogóle mocny kolor. W sensie inaczej wygląda na paletce tutaj, a inaczej na oku.
Mhm. Dochodzisz do samego początka oka, czy do połowy?
Do połowy.
No to właśnie tak skończyłam, bo tak miałam, a Aga, wiesz co, może się zapytasz na przykład. A u mnie?
Nie, nie, do połowy już się nie bawię dalej, bo to by różnie wychodziło, cały czas bym pewnie poprawiała, że jest nierówno. Ale żadnego cienia nie nakładasz pod to?
Dobra. Nie.
To jest po prostu wychodzenie poza moją strefę komfortu kolorami.
Bardzo dobrze, o to chodzi. Okej, a ja w takim razie widzę, że mam dwa eyelinery.
Robię w kąciku oka tą kreskę taką.
Uuu, w sensie tutaj taką, okej.
Z... Tak.
Chyba użyję Fenty, bo akurat go znam. Ja tylko używam właśnie z Fenty brązowego i ma, to jest jeden z piękniejszych brązowych kolorów, jeżeli chodzi o eyelinery.
No i właśnie w ogóle lubię kosmetyki z Fenty. One są takie trwałe.
Mhm.
Nie wiem, czy testowałaś sobie też. Oho, odbiłam sobie wszystko.
<laughs> Tak, aha.
<laughs> No.
Ale spoko, mam te waciki, znaczy patyczki, więc to na pewno, na pewno damy radę. Czy ja to zrobiłam mniej więcej dobrze?
Nie chcę tak za bardzo. <laughs>
A, no, jak ładnie ci, ty ładnie ci wyszło! A ty tak mi nie potrafię.
Dziękuję.
No, ej, nie, naprawdę.
Czekaj, bo ja, one muszą mi zaschnąć.
<laughs>
<laughs> Dziękuję.
Do pomocy! Powinniśmy mieć taki wiatraczek, taki zzz.
No, tak. Róż daję tylko odrobinkę, dosłownie paluszkiem wklepuję.
A czekaj, a te rzęsy, czy rzęsy jeszcze potem?
A to dopiero na koniec.
A, okej, czyli teraz byś robiła róż.
Tak.
Ja tego koloru nie mam, to się nazywa Peach Face i ma przepiękny kolor. Czyli dajesz go gdzie mniej więcej?
Tak pod skroń troszeczkę i tak nad niego wtedy daję rozświetlacz.
Okej, dobra, czyli tego trochę niżej.
Uuu, jest naprawdę ładny. Jestem pewna, że na twojej skórze bardzo dobrze wygląda, bo właśnie jest taki fajny, cieplutki. Widzę, że czujesz się zobligowana użyć jak największej ilości kolorów.
Żeby... Tak. Żeby nie było, że nic nie robię. Byleby nie zrobić kreski po prostu od środka, żeby to było trochę inne.
<laughs> Tak, tak, nie, na pewno ja nie robię od środka, więc tego ci nawet zabraniam zrobić. Wygląda to przepięknie, bardzo mi się podoba ten róż. Teraz na niego nakładam ten puder. Czy jeszcze jakiś bronzer, coś?
Ym... Nie, bronzera właśnie tak jak powiedziałam nie używam, ale puder.
Mm.
I w środku jest gąbeczka, no, tylko ona jest taka już mech.
<laughs> Ja mogę sobie może tym.
Albo yy, używam tego z pędzelkiem. Jak jestem opalona, to częściej używam tylko po prostu tego trochę podkładu z pudrem.
Ja bardzo lubię te podkłady Fenty. One są mega fajne. Tylko wtedy co, najeżdżasz na ten róż, czy nie?
Tak, ale tak dosłownie odrobinkę, żeby był jeszcze ten efekt.
A powiedz mi na przykład właśnie, jak mam jakieś niedoskonałości, to tego używasz tego korektora, którego używałaś pod oczy? Bo ty pewnie nie masz niedoskonałości, więc w ogóle nie używasz.
Ale bym użyła wtedy korektora.
Okej, tylko on jest mega jasny.
To bym musiała mieć ciemniejszy kolor.
To ja zrobię tak, że tam, gdzie mam niedoskonałości, to użyję sobie Beauty Blendera i po prostu wtedy dam trochę więcej tego podkładu, bo ten od Fenty, on ma naprawdę dobre krycie.
Mhm. Dobra, ja skończyłam kreski.
Wiesz co, ja bym jeszcze dodała na przykład różową kropeczkę tu i tu.
Okej.
Jakieś takie coś jeszcze, żeby było trochę wyżej.
Dobra, dobra.
Żeby albo możesz użyć tego samego koloru, co tutaj użyłaś tego, właśnie dać na przykład tu i tu.
Mhm.
I potem możesz po tym już sobie pomalować rzęsy. A w ogóle teraz zauważyłam, że powiedziałam, dobra, tam gdzie będę potrzebowała większego krycia, to sobie nałożę pędzel, y, gąbeczką i lecę całą twarz. <laughs> Założyłam, że to jest to...
Cała twarz do przykrycia.
Tak, założyłam, że właśnie tego potrzebuję dzisiaj.
<laughs> Już skończyłaś, widzę? Czy jeszcze?
Y, tak, tak, już sobie...
Poprawiasz, poprawiasz sobie róż, rozumiem.
A nie, właśnie, nie, nie powinnam. Dobrze, że mnie przyłapałaś, bo ja sobie tiririri <laughs> się chciałam sobie doklepać.
<laughs> Już po prostu. Teraz kolejny krok to jest ten rozświetlacz. Wracamy do rozświetlacza, ale widzę, że ty nie masz takiego pędzelka.
Dobra.
Ja mam taki płaski.
A, taki wachlarz. Teraz.
Teraz um, tego rozświetlacza, ale tak biorę dosłownie i otrzypuję pędzelek.
Mhm.
Tutaj na skronie, pod łuk brwiowy i nos i tutaj łuk kupidyna.
Dobra, czyli mniej więcej tam, gdzie wtedy ten był ten kremowy.
Tak, dokładnie tak.
Jeszcze przed tuszem do rzęs dam Ci taki rozświetlająco kolorowy cień. I ja go sobie daję na przykład tylko w wewnętrznym kąciku, żeby tak trochę dodać takiego błysku, żeby wiesz, się coś tam, coś tam działo.
Najbardziej się boję, że zaraz upuszczę to pudełko i po prostu wszystko tu będzie w rozświetlaczu.
Widzę, że ty masz same czarne scenariusze, jakby ty, ty na zasadzie, co się może stać nie tak. Intensywnie.
<laughs> Okej. Mogę też rozetrzeć troszkę tym pędzelkiem. Może jakoś. Tak jest w porządku? Czy jeszcze troszeczkę?
Tak, tak będzie okej, no.
Dobra.
Tylko możesz sobie ewentualnie wziąć gąbeczką, końcówką, tak sobie zetrzeć, wiesz, spod oka, to co ci się tam ewentualnie trochę osypało.
Mhm, mhm.
Dlatego pewnie mnie, mi się nazywa zwierzęciem, bo potem już nie trzeba robić takich rzeczy, jak się podkład nałoży później.
I co nam zostało? Rzęsy i...
I potem usta. Ja jeszcze miałam właśnie laminację rzęs, bo kiedyś jeszcze zanim była laminacja rzęs, to y, używałam zalotki zawsze, no i to trochę wydłużało czas i zawsze mi na przykład kreska się...
Mhm.
<gasps> Ty, ja nie zrobiłam kreski eyelinerem. A nie, bo to tylko tu robię.
Tak.
Okej, właśnie już tak miałam, myślę o kresce i nagle bam,
Ja się właśnie zaczęłam zastanawiać nad laminacją rzęs. Ma...
Ale widzisz, ty masz trochę podkręcone rzęsy naturalnie. W sensie jak patrzę, bo teraz nie masz zalotki, prawda?
Nie, nie, nie.
No to masz, masz trochę podkręcone, bo ja na przykład mam tak, że one są zupełnie proste, są takie, malujesz dolne?
Tak, maluję.
Huh, bo pomalowałam i miałam takie...
<laughs> Nie,
<laughs>
ale tak bez pytania.
No właśnie odruchowo i tylko tak w trakcie, wiesz, malowania miałam takie...
Oby to była odpowiedź poprawna.
No, bo zdjąć tusz do rzęs to jest chyba najgorsza w ogóle rzecz ever. Widzę, że ty przyszykowałaś mi konturówki. Ja też tobie przygotowałam konturówkę i mam wrażenie, że robimy usta tak samo. Czyli najpierw konturówka, a potem błyszczyk.
Tak.
Czy któryś kolor konkretnie?
Um, nie, bardzo lubię ten właśnie jaśniejszy i wtedy używam jaśniejszego błyszczyku, a jeśli ciemniejszą kredkę, to ciemniejszy błyszczyk.
Mhm. Okej, to ja sobie...
Ale ten jaśniejszy jest taki fajny.
I ci stało! <laughs> Siostra skalpel. <laughs> Ej, czy mogę...
<laughs> Dzisiaj ciemniejsza.
Lubię ciemniejsze usta, ale poszłabym chyba bardziej w twój styl. Tak, znaczy wiem, że to też jest twój styl, ale zobaczyłabym...
Mhm.
Czekaj, zobaczę, czy ta ma sens, żebym ją temperowała. <laughs>
Nie, włóż ją.
Że chcę zobaczyć, czy to w ogóle będzie... E, nie no, będzie spoko chyba kolor. Czy ty obrysujesz jakoś specjalnie?
Nie wyjeżdżam za kreskę, tylko tak po linii. Normalnie, tak jak się usta...
Czyli robisz sobie taki łuk delikatny?
Tak.
Bo ja na przykład sobie zamalowuję. Możesz sobie trochę górną wargę powiększyć, tak minimalnie wyjechać za, a ja zrobię na równo.
Właśnie ja zawsze boję się, że to tak nienaturalnie wygląda, albo nie umiem tego poprawnie zrobić. Zaraz ocenisz.
A ty rysujesz tylko taką linię naokoło, czy jeszcze przeciągasz trochę do środka?
Rysuję parę kresek jakby do środka i przyjeżdżam ustami, żeby to był taki naturalny look.
O. Co ty mówisz? Okej, a ja sobie robię tak, że po prostu trochę tak jakby, właśnie tak bym chciała cieniować troszeczkę.
Mhm.
Tak kreski, czy tak?
Tak. Nie, nie. Tak po prostu na całych ustach.
A, okej, dobra, i potem je rozmazujesz jakby.
Tak, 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 tak. I przecieram parę razy.
Dobra. Mhm. Z tym się jeszcze nigdy nie spotkałam, że właśnie też tak ktoś kreskował i potem sobie rozcierał. A gdzieś to widziałaś też, czy tak sobie wymyśliłaś po prostu?
No, tak sobie wymyśliłam.
Hmm. No powiem ci, że nice.
Prawie bym sięgnęła po ten róż. Już tak po prostu patrzyłam na niego.
<laughs> A. Też jest bardzo ładny, ale myślę, że był, był bardzo intensywny na ustach.
Zdecydowanie.
Ja właśnie jak już używam błyszczyków, to takie jednolite. A tak wolę, żeby usta były takie, wiesz, trochę, takie po prostu jakby soczyste, a nie takie błyszczące błyskiem.
Mhm.
No ale to...
Żeby wtedy oczy zwracały uwagę.
Wiesz co, nie wiem, od czego to zależy. Może to po prostu tak preferencja na zasadzie, że nie wiem.
Mhm.
<laughs> Preferencja.
<laughs>
A widzę, że przyszykowałaś też fikser.
Tak.
Czy ty go używasz zawsze, czy tak?
Raczej stosuję przy każdej okazji. A ty?
To skoro go mam, to go psiknę. Ja właśnie tak na zasadzie raczej jak wychodzę gdzieś i chcę, żeby na przykład, wiesz, nie wiem, przez całą imprezę mi się trzymał, albo na przykład no, muszę być cały dzień w makijażu, to wtedy tak.
Mhm.
Ale jak na przykład, nie wiem, na parę godzin, albo gdzieś wychodzę tak na zasadzie do kina z znajomymi, to mm, nie chce mi się.
Okej, czyli ja już jestem ready?
Tak, a ja jeszcze Ach, nienawidzę tego.
Ja się odsunę, żeby mnie to nie dotknęło.
No właśnie. To... Dobra, czyli w takim razie czas na ocenę makijażu. Wyglądasz na pewno inaczej niż do tej pory. Powiedz mi, co najbardziej ci się podoba w tym, a co tak wiesz, że na pewno byś nie zrobiła w zasadzie, Aga, no, no.
Podoba mi się ten cień w kąciku oka. On jest taki kolorowy, mam wrażenie, że jeszcze bardziej dodaje tego koloru do oczu. Czy bym się przekonała do tych kresek kolorowych? Nie wiem. Myślę, że kwestia praktyki. Fajnie wyglądam tak bardzo dziewczęco, uroczo moim zdaniem, tak inaczej, bo ja ten mój makijaż robię tak trochę pod dorosłą osobę, ale jednak nie ryzykuję tak bardzo z tym konturowaniem twarzy, żeby nie przesadzić.
No tak, rzeczywiście, no, że on jest taki trochę poważniejszy, a tutaj masz takie, że jest trochę takie playful, więc się dzieją rzeczy.
Tak. Tak, taka zabawa tym makijażem faktycznie.
Mhm.
Róż to też kwestia przekonania się do tego.
<laughs> Ale ogólnie jakby sam, sam kolor i to ci się podoba.
Tak, bardzo mi się podoba.
A co najmniej ci się podoba i uważasz, że tak jakby nie?
Brakuje mi mojej kreski w kąciku oka, tak.
A, rozumiem.
I rozświetlacza. W sensie na skroniach, na nosie i tutaj łuk Kupidyna.
<laughs>
To teraz ja posłucham chętnie.
Jeżeli... <laughs> Tak, jeżeli chodzi o ten make-up, to bardzo mi się spodobały brwi, tylko mam wrażenie, że są trochę za ciemne, ale jak gdyby... O! Nie użyłam tego!
<gasps> Zapomniałam!
Właśnie chciałam powiedzieć, że zaraz, że tak właśnie fajnie jakoś to je ułożyłam i tak sobie myślę, zaraz, nie ułożyłam ich, to była tylko szczoteczka. Ja też o tym zapomniałam, bo jeszcze sobie postawiłam taką tutaj.
No właśnie, a ja tak patrzyłam do kosmetyczki, co ci zostało.
No. Mhm, a ja sobie postawiłam obok, więc tego kroku akurat nie mamy, ale mimo to brwi wyglądają bardzo ładnie. Nie podoba mi się ta kreska w środku, bo po prostu ja czuję, że nie do końca potrafię to robić, bo po prostu nie lubię, więc mam takie, że to nie wygląda tak dobrze, jak powinno.
Mhm.
Usta super, bo tak samo bym je robiła. Bardzo mi się też podoba ten róż i ogólnie ten makijaż jest taki mega bezpieczny, więc ja bym się tak nie malowała, bo dla mnie bym wyglądała zbyt tak, mm, nie wiem jak to nazwać, tak <laughs> no, tak.
Naturalnie jak na ciebie. <laughs> Przygaszona Aga.
Tak. O, właśnie przygaszona, bo tak potrafiłam zrobić ten ruch, ale nie, nie umiałam tego nazwać, więc taka trochę przygaszona i stonowana.
<laughs> Stonowana.
Ale mam nadzieję, słuchajcie, że wam się podobała ta zamiana kosmetyczek, że podobał się wam wybór gościa, a gości, jak to woli. No i wpadajcie koniecznie do Marysi na TikToka, jeżeli jeszcze nie widzieliście, a my widzimy się w następny piątek na tym kanale i w następną środę na kanale Vlog. Dzięki piękne jeszcze raz.
Dzięki.
<laughs>
<laughs> Jeszcze tak na koniec po prostu.
Tak, że upadło.
Dzięki za zaproszenie i wam za oglądanie.
Trzymajcie się, pa pa!
Cześć!